Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. U Jezusa zebrali się faryzeusze i kilku uczonych w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy. I zauważyli, że niektórzy z jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieobmytymi rękami. Faryzeusze bowiem i w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przejęli i których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Zapytali go więc faryzeusze i uczeni w piśmie: dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im: słusznie prorok Izajasz powiedział o was obłudnikach, jak jest napisane. Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Potem przywołał znowu tłum do siebie i rzekł do niego: słuchajcie mnie wszyscy i zrozumcie. Nic nie wchodzi z zewnątrz w człowieka, co mogłoby uczynić go nieczystym. Lecz to, co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Oto słowo Pańskie. Przed Panem Bogiem nie ma sensu stawać inaczej, jak tylko w prawdzie. A więc muszę powiedzieć, jestem oszustem. Jestem cudzołożnikiem. Jestem mordercą. Jestem głupcem. Jestem oszustem, bo nieraz miałem dobre postanowienia, bo chciałem dobrze, bo obiecywałem sobie i innym, że będzie inaczej i nic, i znowu to samo.
Jestem mordercą, bo choć nikogo nie zabiłem, to jednak mówił Jezus, że każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. Jestem cudzołożnikiem i nie prowadzę podwójnego życia. Nie utrzymuję żadnych niewłaściwych relacji, ale przecież każdy, kto patrzy pożądliwie, już się w sercu swoim dopuścił cudzołóstwa. Jestem głupcem, bo doskonale wiem, że sam się nie zbawię, że sam nie dam rady. A tak często wybieram inaczej. Ale nie tylko ja taki jestem. Ty jesteś bardzo podobny. Jesteśmy braćmi i siostrami w grzechu. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Czyż niesłusznie wołał święty Paweł: nieszczęsny ja człowiek, nie rozumiem bowiem tego, co czynię, bo nie czynię tego, co chcę, ale to, czego nienawidzę, to właśnie czynię. Taka jest nasza ludzka kondycja. Jesteśmy grzesznikami i choćbyśmy zaklinali rzeczywistość, choćbyśmy pudrowali swoje życie obfitą religijnością i najwznioślejszymi hasłami na ustach, to jednak w sercu każdego z nas ciągle toczy się walka, w której jesteśmy po obu stronach. Wewnętrznie rozdarci, poranieni i często nawet nie będący w stanie zrozumieć, czym właściwie się kierujemy. Ale drogi współgrzeszniku, to właśnie w tym miejscu, w tym momencie rozpoczyna się dla każdego z nas Ewangelia. Rozpoczyna się dobra nowina o zbawieniu w Jezusie. Właśnie tam, gdzie kończą się nasze siły i możliwości, tam, gdzie my tracimy nadzieję, tam Bóg może i chce rozpocząć w nas swoje dzieło. On chce tego dokonać, chce wypełnić to, do czego nas stworzył. A stworzył nas z miłości i dla miłości. Może to brzmi w twoich uszach jak pusty frazes, ale On naprawdę kocha nas w sposób niezrozumiały, po ludzku nielogiczny. Słyszeliśmy we fragmencie listu świętego Jakuba, że nie ma w nim przemiany ani cienia zmienności. Co to znaczy? To znaczy tyle, że Bóg kocha nas zawsze. Kocha cię bez względu na twoje decyzje, wybory, pomimo twojego grzechu. Z Jego strony nic się nie zmienia.
A ludzie nie są dla Niego jakimś niesfornym stworzeniem, którego nie potrafi wytresować i ułożyć. To On nas nie chce do niczego zmuszać. Pragnie tylko tego, by każdy z nas w wolności, swoją decyzją, swoim wyborem odpowiedział na Jego miłość. I daje nam jasną drogę, jak możemy to zrobić. Nie jest to wcale droga spektakularna, widowiskowa, cudowna, magiczna. Raczej jest to droga codziennego trudu i pokornego, ciągłego powstawania z upadków i stawiania kolejnych, często bardzo małych kroków. Tą drogą, moi drodzy, są Jego przykazania. To właśnie one prowadzą nas do dobra, do prawdy, do piękna. To one są zabezpieczeniem, jakby strażnikiem właściwych relacji, właściwego odniesienia do Boga, do drugiego człowieka, do mnie samego. To one są wreszcie obietnicą, którą Bóg daje także Tobie. Jeśli tylko chcesz, możesz być wolny. Możesz kochać, możesz żyć pięknie i nie musisz dłużej tkwić w beznadziei, w rozpaczy, jaką niesie ze sobą grzech. Ktoś może jednak zapytać, i wielu dziś to robi, jak to? No przecież przykazanie to prawo. A prawo to jakiś ciężar zakazów, nakazów, to jakieś ograniczenia. Więc o jakiej wolności mowa? Jeśli tak postawimy sprawę, to znaczy, że zatrzymaliśmy się tylko na poziomie litery i bardzo boli nas te 8 nie, które spotkamy w dekalogu. A nie są to przecież zakazy dla samego zakazu. Inaczej pomylilibyśmy prawdziwą wolność z jakimś rozpasaniem, nieograniczoną swobodą. A to zupełnie inne sprawy. Przykazania rządzą się wewnętrzną regułą, którą jest miłość. Jeśli kochasz, nie będziesz miał innych bogów. Będziesz obchodził Dzień Święty, będziesz szanował i czcił Boże imię. Kiedy kochasz, będziesz czcił swoich rodziców, szanował dzieci, rodzinę, będziesz troszczył się o swoje i innych życie, zdrowie, o czystość, o własność, o dobre imię, o prawdomówność. Dlatego, bo kochasz.
To miłość jest najgłębszym sensem przykazań. A ona jest bardzo konkretna. Ona domaga się konkretnych czynów. Miłość nie lubi, kiedy się ją tylko deklaruje, kiedy ciągle o niej się mówi. Ona domaga się działania, konkretu życia. Ona jest decyzją, może nawet więcej, stylem życia. Można o miłości nie mówić zbyt wiele, ale można nią żyć. Można o przykazaniach nie mówić za dużo, ale według nich postępować. I do tego dziś jesteśmy zaproszeni. Wprowadzajcie słowo w czyn, a nie bądźcie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Zobacz więc dziś te wszystkie miejsca w Twoim życiu, w których czujesz się bezradny, w których ciągle upadasz albo nawet już nie podejmujesz walki. Popatrz na to wszystko, w czym już nie masz nadziei. A potem sięgnij, może przy wieczornej modlitwie, do dekalogu. Powoli przywołaj znów 10 przykazań i wsłuchaj się w to, do czego zaprasza Cię Bóg, co Ci podpowiada. Zobaczysz, że Twoja miłość może być jeszcze bardziej konkretna. I spróbuj jeszcze raz, może po raz dziesiąty, setny, tysięczny, zawalczyć o miłość. I pamiętaj, że w tym zmaganiu Bóg jest zawsze po Twojej stronie, bo On jest tym, który chce Cię wyprowadzić z niewoli. Amen.